Deficyt kaloryczny to bardzo często powtarzane zdanie, jednak jak się okazuje, deficyt kaloryczny może mieć bardzo ciekawe wykorzystanie pod względem szczególnie zdrowia. Oczywiście jako słowo deficyt kaloryczny tutaj rozumiemy po prostu spożywanie mniejszej ilości kalorii niż wynosi nasze zapotrzebowanie. Na nasze zapotrzebowanie kaloryczne wpływa przede wszystkim podstawowa przemiana materii, nasza masa ciała, masa mięśniowa i tak dalej, te wszystkie rzeczy, na które mamy niewielki wpływ, oraz oczywiście aktywność fizyczna, czyli kroki, w ogóle to, ile się ruszamy w ciągu dnia, trening, plus inne dodatkowe rzeczy, jak na przykład termogeneza z białka, czy efekt termiczny jedzenia, plus kilka mniej już ważnych elementów, ale te są na pewno najważniejsze. No i powiedzmy, że na kalkulatorze czy na jakimś specjalnej, yy, specjalnym oprogramowaniu liczymy swoje zapotrzebowanie kaloryczne, które wynosi na przykład dwa tysiące kilokalorii. Żeby być w deficycie kalorycznym, musimy spożywać no regularnie albo ewentualnie z przerwami mniejszą ilość kalorii niż te dwa tysiące, niż te dwa tysiące, tak? No i jak to, jakie to ma korzyści zdrowotne, jaki to ma wpływ na zdrowie? Oczywiście jednym z efektów oczekiwanych jest spadek masy ciała. To jak najbardziej możemy się tego spodziewać. Jednakże jeżeli stosujemy deficyt kaloryczny też dla aspektów zdrowotnych, to warto wspomnieć też o tych innych aspektach. Deficyt kaloryczny u wielu zwierząt i, i różnych gatunków właśnie zwierząt wykazano, że wpływa na długość życia, wydłuża długość życia, co jakby pokazuje nam, że objadanie się i spożywanie nadmiernej ilości kalorii na pewno dla długości życia, na, na, dla, dla naszej długości życia nie jest korzystne i szczególnie osoby starsze bardzo często przechodzą na jakiś rodzaj deficytu kalorycznego, czy dietę o po prostu mniejszej podaży kalorii, albo okresowe posty, czy jakieś dni, gdzie po prostu jedzą mniej kalorii, żeby wpływać na tę długość życia korzystnie i jak najbardziej uważam, że to jest to metoda bardzo trafna. Oczywiście tutaj też wszystkie inne aspekty na długość życia też będą wpływały, czy to stres, czy sen, czy, czy aktywność fizyczna, ale deficyt kaloryczny może być czymś, co wpływa tutaj korzystnie na tego typu rzeczy. Jednak oczywiście deficyt kaloryczny ma też swoje negatywne, negatywne, negatywne aspekty, tak? Jeżeli jesteśmy w bardzo dużym deficycie kalorycznym, szczególnie też przez dłuższy czas i szczególnie jeżeli on jest ubogi w białko, ta dieta jest uboga w białko, to bardzo osłabią się na przykład nasze kości, tak, czy inne, tak zwana sucha masa ciała nam się zmniejszy, kości, masa mięśniowa będzie nam się zmniejszać, szczególnie też jeżeli nie dbamy o trening oporowy, który te rzeczy zachowuje, więc o to na pewno warto zwrócić uwagę, żeby o trening zadbać. Trening też może potęgować jakby efekty deficytu kalorycznego pod względem zdrowia. No i deficyt kaloryczny długotrwały może wpływać też na naszą gospodarkę hormonalną i na płodność. Wpływając na leptynę, ten hormon sytości, będzie wpływał u kobiet na cykl miesięczny, u mężczyzn na poziom testosteronu, raczej go obniżając, no i oprócz tego na pracę między innymi tarczycy, co no, u osób na przykład młodych w wieku rozrodczym może być niewskazane, bo jeżeli ktoś stara się o dziecko, zarówno mężczyzna, jak i kobieta, to raczej nie powinni się szczególnie odchudzać, tak? Ewentualnie jakiś niewielki deficyt kaloryczny, oczywiście też nie powinni się za bardzo objadać, ale powinni mieć dietę bogato odżywczą, ale nie w dużym deficycie kalorycznym, ponieważ ta płodność będzie spadać. Jeżeli jesteśmy w diecie na deficycie kalorycznym, to zadbajmy o to, żeby była odpowiednia podaż białka. jeden gram na kilogram masy ciała to jest na pewno minimum, a przeważnie lepiej jest tego białka spożywać więcej. Chociaż co ciekawe, efekty deficytu kalorycznego może symulować niskobiałkowa dieta, tak? Niektórzy wybierają zamiast deficytu kalorycznego, powiedzmy w starszym wieku, dla długowieczności dietę niskobiałkową w porównaniu do diety deficytu kalorycznego, co może mieć przełożenie między innymi na, na aminokwas metioninę występującą w mięsie, co można też niwelować tym, że jeżeli w diecie mamy dużo podrobów, skórek i jakieś tam tego typu rzeczy, których zazwyczaj nie jemy, bo przeważnie jemy mięso i, i nabiał, zwykłe mięso, tak, bez podrobów i bez innych dodatków, to możemy zbilansować te aminokwasy i ten efekt białka na długowieczność może być mniejszy, ale znowu to już jest kwestia mniej przebadana i bardziej indywidualna, więc to oczywiście wszystko zależy od naszych preferencji. No i deficyt kaloryczny można robić okresowo, na przykład nie wiem, miesiąc, dwa, trzy lub jakiś tam dłuższy czas nawet, ale można robić też oczywiście stale, po prostu w pewnym wieku wiele osób decyduje, że po prostu jeść mniej. Można to robić poprzez intermittent fasting, przez inne rzeczy, które raczej nie mają jakichś super samych sobie korzyści zdrowotnych, ale można to też robić w ten sposób, że na przykład stosujemy dietę dwa na pięć czy pięć na dwa, że dwa dni w tygodniu jemy dużo mniej kalorii, na przykład osiemset, tysiąc dwieście, a przez pozostałe pięć powiedzmy na poziomie zapotrzebowania kalorycznego. Dla wielu osób może to być bardziej korzystne. To już zależy znowu od naszych preferencji, czy wolimy, wolimy codziennie troszeczkę mniej jeść, czy robić sobie na przykład jeden czy dwa dni w tygodniu, gdzie jemy rzeczywiście dużo, dużo mniej, albo robimy jakiś post, na przykład dwudziestoczterogodzinny czy, czy dwudziestogodzinny, który w jakiś tam deficyt kaloryczny się wpisuje. To znowu zależy od osoby. Takie diety dwa na pięć czy tego typu posty też jak najbardziej mogą mieć korzyści z deficytu kalorycznego, bo w bilansie tygodniowym czy miesięcznym jesteśmy w deficycie. No i mega ważna kwestia też na koniec. Jeżeli jesteśmy w diecie na deficycie kalorycznym, to warto koniecznie zadbać o to, żeby dieta była bogata odżywczo. To znaczy, jeżeli mamy tych kalorii mniej niż wynosi nasze zapotrzebowanie, to mamy mniejszą jakby pulę, w której musimy, musimy upakować swoje zapotrzebowanie na e, aminokwasy, na e, żelazo, na wapń, na magnez, na potas, na witaminę A i tak dalej, na wszystkie inne witaminy. Dlatego też ta dieta powinna być bogato odżywcza, czyli składająca się z zbóż pełnoziarnistych, warzyw, bez, warzyw bezskrobiowych, roślin strączkowych, chudego mięsa, podrobów jak najbardziej, tego typu rzeczy, które są po prostu bogato odżywcze i wtedy tych witamin, składników mineralnych będziemy w stanie więcej dostarczać, bo no, po prostu z prostej matematyki wychodzi, że jeżeli ktoś je, yy, powiedzmy mamy dwóch mężczyzn, o, nawet o różnej masie ciała, tak, ale jeden spożywa tysiąc pięćset kilokalorii, a drugi trzy tysiące, to w tych trzech tysiącach kilokalorii bardzo łatwo jest upchnąć wszystkie zapotrzebowanie na wszystkie niezbędne nam mikroelementy. W tych tysiąca pięciuset jest to dwa razy trudniejsze, tak, musimy rzeczywiście się starać, żeby dbać o te niedobory. No i jeżeli ktoś jest na dużym deficycie przez dłuższy czas, oprócz tego wpływu na hormony i inne rzeczy, które warto tutaj badać i po prostu yy, no, robić coś z tym, tak, jeżeli yy, możemy robić to poprzez redukcję stresu czy poprzez inne rzeczy, to jak najbardziej, ale być może jakieś inne terapie czy konsultacja z lekarzem może być wskazana, żeby te hormony regulować, a pod względem mikroelementów najlepiej jest dbać o to, żeby ta dieta była bogato odżywcza, bo na przykład po pewnym czasie będziemy mieli niedobory wapnia, co jest bardzo częste, czy potasu, czy innych składników, co będzie przekładać się na wszystko, tak naprawdę na sam, nasze samopoczucie, na wyniki zdrowotne. Oczywiście można też te mikroelementy suplementować, celowanie pod nasze, celowane pod nasze wyniki badań, czy pod nasze objawy ewentualnie, ale jak najbardziej dbajmy o to, żeby dieta w deficycie kalorycznym była odżywcza. Także deficyt kaloryczny bardzo ciekawa kwestia, badana coraz bardziej pod względem różnych rzeczy, czy to długowieczności, też w, w postaci takich, w przypadku takich chorób chronicznych, powiedzmy takich chorób krajów rozwiniętych, jak czy to choroby sercowo-naczyniowe, czy być może nowotwory, czy też yy, nawet demencja, Alzheimer, tak, tego typu choroby. Deficyt kaloryczny często bardzo może być korzystny, szczególnie oczywiście, jeżeli ktoś ma nadwagę. Jeżeli ktoś ma niedowagę, niedobory duże, anemię i tego typu rzeczy, to deficyt kaloryczny może być bardzo niewskazany, ale jeżeli ktoś ma yy, przez dłuższy czas, też przez całe życie na przykład z-, zmagał się z nadmierną masą ciała, to zmniejszenie masy ciała jest jedną z najlepszych rzeczy, którą możemy dla naszego zdrowia zrobić, wyregulowanie tej masy ciała i deficyt kaloryczny nam bardzo w tym pomoże i może wpływać też na nasze zdrowie bardzo korzystnie, także w zależności od tego, jakie cele mamy, może taki deficyt kaloryczny długotrwały nawet być bardzo, bardzo korzystny.